Mamy wyścigi na szczyty. Mamy szczyt pana prezydenta, mamy szczyt pana premiera, który z jakiegoś powodu szczyt, szczyt organizuje przed, ścigając się na puste gesty, gdzie tak naprawdę przy jednym stole posadzi swoich ministrów. Nie wiem, czym to się będzie różniło od posiedzenia Rady Ministrów, poza tym, że będzie tych ministrów po prostu troszkę mniej. A sytuacja w ochronie zdrowia, jak była dramatyczna, tak jest dramatyczna. Ludzie codziennie dowiadują się, że ich zabiegi i operacje będą przekładane, że ich wizyty u lekarzy po prostu się nie odbędą. I sytuacja jest taka, zamiast uprawiać szczyt hipokryzji po to, żeby przykryć przyszłe cięcia w ochronie zdrowia, które proponuje pani minister, proponuję wam poparcie poprawki, którą będziemy głosować w piątek, którą zgłosiła partia Razem, która realnie dofinansowuje system ochrony zdrowia o dwadzieścia trzy miliardy. Zróbcie coś sensownego i konkretnego, a nie ścigajcie się na puste gesty z panem prezydentem.
Dziękuję serdecznie, pani posłanko. Bardzo proszę panią poseł Katarzynę Sójkę.
Subskrybuj po więcej.